Dzień dobry kochani, ostatnio wydałam masę kasy w Sephorze i bardzo proszę, dzisiaj tymi kosmetykami zrobimy sobie makijaż. Zaczynamy od nawilżającego podkładu od Diora, ale najpierw nawilżmy sobie usta. No i dobrze, to jest ten właśnie podkład numerek dwa C R, zdaje się. Biorę tutaj, o, widać, że nówka sztuka, <laughs> dwie pompeczki i słuchajcie, no kolorek widzę, że jest bardzo fajnie dobrany do mojej karnacji. Nakładam go jak zawsze palcem up, czyli wpracowuję go dobrze w skórę, wpracowuję go w szyję, w dekolt, bo wiecie, że ja mam tutaj naczynka i zawsze potrzebuję ujednolicenia po prostu mojej karnacji. I robię to dość dokładnie, tak, a on się rozkłada idealnie, po prostu jest jak krem. Biorę za tą moją gąbeczkę, a tak w ogóle, w ogóle słuchajcie, gąbeczkę plus ym, gratis pędzelek i do tego y, C C Krem, ten od Eveline, macie na moim RevSpace za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak więc serdecznie tam Was oczywiście zapraszam. A tutaj zdejmujemy nadmiar tego podkładu i dokładam tylko w tych miejscach, ym, które rzeczywiście tego potrzebują. Czyli generalnie nakładamy najcieńszą możliwą warstwę, dokładając tylko w miejscach, które rzeczywiście tego potrzebują. No i powiem Wam, że tak, jest wow. Serio. Zobaczcie, jak wygląda ta skóra. Ona wygląda jak po prostu skóra, skóra. Teraz korektor, korektor Futurist yy, i to jest jeden C. Ma takie śmieszne kopytko i powiem Wam, że chyba ja się z tym korektorem pod oczko polubię. Jest to taka wersja tak jakby nawilżająca i teraz zobaczcie, że tą ściętą stroną gąbeczki idealnie, wprost idealnie można rozklepać sobie właśnie korektor, nawet w takich zagłębieniach i w tak głęboko osadzonych, przy tak głęboko osadzonych oczach jak moje. Ale nie martwcie się, jeszcze będę tutaj nakładała korektor na powieki, ponieważ będę robiła mocniejszy makijaż. I tutaj uwaga, wracam do pudru od Maxineczki. Ja dzięki Marcie zmalowanej sobie przypomniałam o tym, że raz go użyłam, podobał mi się, odłożyłam i zapomniałam o nim. A ten puder w połączeniu, słuchajcie, z tym korektorem daje taki efekt, daje po prostu taki efekt, że klękajcie narody. Mówię zupełnie poważnie. Tu zaraz Wam zbliżę, tu się marszczę, bo, bo aż nie dowierzam w to, co widzę, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda ta skóra. Tu nie ma żadnej skorupy. Oczywiście zmarszczki są, bo ja zmarszczki mam, ale nie są podkreślone i generalnie, wiecie, nie widać takiej skorupy. No a tutaj, <laughs> tak jak Wam mówiłam na live'ie, e, używam bronzera jako pudru. No i zobaczcie, że on po prostu jest idealny dla mnie w odcieniu. To jest ten naj, naj, najjaśniejszy odcień bronzera od Yves Saint Laurent. No i tutaj on występuje u mnie w roli po prostu pudru. No bo jako bronzer bym go <clears throat> nie wykorzystała, ale jako puder, jak widać, sprawdza się świetnie. I rzeczywiście, słuchajcie, tak pięknie przytrzymuje um, podkład na miejscu. No ja byłam zachwycona, zresztą Wyczekajcie do końca, bo na samym końcu pokażę Wam się jak nigdy w tym formacie. Słuchajcie, pokażę Wam się po ponad dziewięciu godzinach noszenia tego makijażu. Tak więc albo sobie przewincie, albo poczekajcie do samego końca. I tutaj pamiętajcie, że przy nawilżających podkładach pudrujemy wszystko, tak? Ponieważ one lubią się w zmarszczkach gdzieś tam zbierać. A tak, a tutaj <laughs> moje ugryzienie przez jakiegoś łowada. Nie wiem, co to było, ale nie było fajne. A teraz proszę, bronzer, prawilny bronzer od Diora i słuchajcie, on pięknie pachnie. No i tutaj mamy numerek trzy, czyli nie taki już najjaśniejszy odcień. No i tak, i to będzie, tak, to nam ładnie wejdzie. Słuchajcie, ja tutaj jeszcze tylko dodam, że ja jestem opalona samoopalaczem. Jestem tak po chyba czterech dniach od nałożenia, więc to nie jest taki maks, wiecie, tego, co ten samoopalacz potrafi. Natomiast no jednak to opalenie, ta opalenizna występuje na mojej twarzy, więc nie, jakby nie sugerujcie się tą kolorystyką. Ten bronzer mnie się podoba. Dobra, a teraz zobaczmy sobie ten przepiękny, cudowny róż. Słuchajcie, Sephora zrobiła obłędne te róże. Przysięgam Wam, ja nie widzę potrzeby kupowania Rare Beauty. No, sorry, ale taka jest prawda. No i najlepszy na świecie pędzelek Hulu Pro siedemnaście właśnie do nakładania róży. I zobaczcie, że tu się nie nabiera zbyt dużo. Zobaczcie, że tak można go nabrać trochę mocniej, a jak delikatnie wchodzi na policzek. Wygląda obłędnie, bardzo szlachetnie i bardzo drogo. Tak więc Sephora Collection, brawo wy, naprawdę zrobiliście prześwietną robotę. Z całą pewnością dokupię sobie więcej odcieni, do, bo do tego one jeszcze są w bardzo fajnych pudełeczkach, które są idealne do przechowywania w szufladzie, czyli wiecie, nic nie wystaje, nic nie odstaje, one są takie płaściutkie. No spójrzcie. No spójrzcie, jak wygląda skóra, no po prostu jest pięknie. No i dobra, a teraz zobaczmy sobie jeszcze tą paletkę z wypiekanymi produktami i tutaj chciałam wziąć właśnie rozświetlacz i tu mało to widać, ale słuchajcie, ten rozświetlacz opalizuje na róż. Zobaczcie, to tak troszeczkę to widać, na żywo było to widać mocniej, natomiast oczywiście musiałam go nałożyć, ale nie przemyślałam do końca tematu, bo <laughs> później chcę nałożyć przecież, zrobić makijaż w takich ciepłych odcieniach. No i tutaj ten bardzo chłodny róż z lekka mi się gryzł z całą koncepcją makijażu, więc po prostu złapałam później jeszcze za rozświetlacz od Diora. No ale to za momencik. Natomiast zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I pamiętajcie, że jeżeli coś jest zbyt intensywne, to możecie sobie delikatnie paluszkiem wpracować i to wygląda jeszcze lepiej. I widzicie, biorę tutaj ten rozświetlacz od Diora, ten taki morelkowy, żeby troszeczkę ten róż tak, wiecie, ocieplić po prostu, żeby, żeby było cieplej. Tak więc proszę, makijaż twarzy jest skończony, bierzemy się za oczy. Zaczynamy od Oczywiście bazy. Moją bazą jest korektor Run for Cover i najlepszy do nakładania właśnie tego korektora pędzelek to jest N A M C jedenaście. I zależy mi na tym, żeby tutaj mocno ujednolicić moją powiekę i tak naprawdę ją rozjaśnić, ponieważ wymyśliłam sobie, że w wewnętrzny kącik pójdzie taki dość jaskrawy, żółto-limonkowy odcień. A ponieważ ja nie mam nic takiego, co by podbiło ten kolor, wiecie, jakiejś takiej bazy kolorystycznej typu, nie wiem, od Danessy Myricks, to po prostu nałożyłam sobie ten korektor, ale najpierw chciałam wypróbować od Benefitu ten pisaczek, taki trójząb. No, powiem tak, rysuję fajnie, ja mam numerek trzy, bardzo dobry odcień, ale to trzeba się też nauczyć tym rysować, bo to najlepiej właśnie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, bo inaczej to tak jakoś dziwnie to wychodzi. No ja powiem szczerze, trochę przerost formy nad treścią, nie jestem jakoś bardzo zachwycona, a teraz łapiemy za puder od Sephory i najlepszy pędzelek Hulu Pro czterdzieści pięć właśnie do nakładania, do rozblendowywania, do, no w ogóle jest to tak multifunkcyjny pędzelek, coś jak Boho Beauty dwieście dwa. Natomiast no, ten uwielbiam, no i Hakuro J sześćset dwadzieścia osiem. Łapię najpierw za ten pędzelek, ponieważ on ma ciemne włosie, czyli to włosie nam się nie zabarwi, a wszystkie kolory, pamiętajcie, wszystkie kolory z domieszką żółci, oj, one lubią się czepiać ym, włosia naturalnego i bardzo ciężko je doprać. Więc wolę złapać za pędzelek z ciemnym włosiem. A ten w ogóle Hakuro seria J, no to są też przegenialne pędzelki. No i my tutaj gadu gadu, a zobaczcie, jaki wyszedł wewnętrzny kącik. No taki, wiecie co, dawno nie miałam czegoś tak intensywnego na oczach. Teraz łapię za mm, taki rudawy cień. I tutaj też taki protip ode mnie, słuchajcie, jeżeli używacie kolorów, które są dość intensywne, to starajcie się jakby dopasować kolor, który jest z załamania powieki, taki, żeby ładnie podkreślał Waszą tęczówkę, tak? Czyli tutaj też dobrze jest dopasować temperaturę koloru i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest taki tip, który zawsze się sprawdza. No i oczywiście kolor zewnętrznego kącika musi być też temperaturowo fajnie zgodny, bo inaczej nie będzie dobrych przejść. A jeżeli macie w wewnętrznym kąciku inną temperaturę koloru, a w zewnętrzną, w zewnętrznym inną, to bardzo ładnie można to wszystko połączyć, słuchajcie, cieniami błyszczącymi, takimi duochromowymi, bo często na chłodnej bazie mamy ciepłe drobinki albo odwrotnie, na ciepłej bazie chłodne drobinki i wtedy po prostu łączy się to wszystko jak bajka. No i zobaczcie, ja wzięłam teraz jeszcze ten ciemniejszy odcień brązu.
I choć nie planowałam, wyszedł mi taki, taki no ciemniejszy makijaż, pomimo tego, że to był taki makijaż teoretycznie bardzo dzienny, bo my tylko szliśmy na obiad i po prostu tak sobie pojeździć z naszymi znajomymi, pokazać im nasze budowy. Chcieliśmy ich budowę zobaczyć, no ale to tak o, właśnie. Czasami, czasami coś takiego wychodzi zupełnie, zupełnie nieplanowanie. W każdym razie mi się ten makijaż bardzo, bardzo, bardzo podobał. Pamiętajcie też właśnie, że nie może być mm, żadnych zebrań korektora na powiece, bo tylko to sobie podkreślimy, ale w, tak w ogóle to zobaczcie, jak się tą Denoną pracuje. No to jest po prostu bajka. No i niezawodny Eveline Wonder Match baza. Na tą bazę nałożę sobie cień błyszczący, właśnie ten, i on jest właśnie na takiej ciepłej bazie, bo on bazę ma taką, jak ja mam w załamaniu powieki, a drobinki odbijają na taki właśnie złoto-zielony odcień, ale taki bardziej chłodnawy, dlatego tak ładnie to wszystko połączyło się, bo jednak w tym wewnętrznym, dobrze mówię, w wewnętrznym kąciku mamy ten odcień bardziej chłodny. No i teraz jeszcze właśnie wracam do tego pięknego limonkowo-żółtego koloru, żeby tutaj jeszcze przecieniować i wszystko ze sobą połączyć, bo pamiętajcie, że przeblendowania są mega ważne, bo to one stanowią o tym, jak wygląda Wasz makijaż, czy na dopracowany, czy taki po prostu zrobiony na chybcika. A tutaj zobaczcie, że wcale dużo czasu mi to nie zabrało. E, mogłam na przykład pominąć kwestię robienia kreski, a tutaj właśnie ten pędzelek, który e, dostajecie tak naprawdę w gratisie, kupując zestaw krem C C od Eveline plus gąbeczka i właśnie ten, ten pędzelek macie gratis na moim RevSpace. Tam Was serdecznie zapraszam i podepnę to. Tutaj, słuchajcie, no tak naprawdę to już mogę powiedzieć, jedyny kosmetyk, który mi się absolutnie nie sprawdził, jest to ta nowa maskara od Lancome. Pierwsza warstwa, no taka jak widać, szału nie robi. Ona ładnie wydłuża te rzęsy, ale tak za bardzo ich nie pogrubia, więc ja tutaj zachwycona nie byłam. Ale niestety, słuchajcie, ona się koszmarnie, przekoszmarnie odbija pod łukiem brwiowym. Ja tutaj łuk brwiowy miałam zabezpieczony pudrem od Sephory i ja jeszcze wypróbuję sobie jakby tą maskarę z jakimś może innym cieniem. Zobaczymy, może te formuły się jakoś tam nie zgrały, ale już wiem, że Marta pisała mi, że u niej też ten tusz się masakrycznie odbija. Tak więc, wiecie, w ciągu dnia po prostu robi takie czarne krechy. Teraz konturówka Bell Hypoallergenic i Fog in the Garden. To jest przepiękny kolor takiej, takiego brązu przełamanego różem. Uwielbiam kolor tej konturówki. Do tego wzięłam sobie pomadeczkę od Sephory. I to jest numerek dwa. Ona tutaj mi się idealnie wpasowała. No i bardzo proszę, tak wygląda skończony makijaż. A teraz ciap!
Zmieniłam bluzeczkę i zobaczcie, jak to wszystko ładnie, kompatybilnie ze sobą wygląda. Koniecznie mi napiszcie, jak Wam się podoba, bo ja tutaj oczywiście założyłam biżuterię od Kitulca, bo ja tak naprawdę innej już nie noszę. No a teraz zapraszam Was na dalszą część po ponad dziewięciu godzinach noszenia.
Kochani, wiem, że w tych filmikach, że tak powiem, w pionie nigdy do Was nie przychodziłam na podsumowanie, ale to dlatego, że ja zaczęłam je kręcić właściwie wtedy, kiedy no nie było za bardzo sensu, bo za szybko robiło się ciemno. Natomiast w tej chwili mamy godzinę dziewiętnastą czterdzieści dwie, czyli ja ten makijaż na twarzy mam ponad dziewięć godzin, bo ja zaczęłam się malować przed godziną dziesiątą i chcę Wam tylko pokazać, że no kurczę, ten podkład Diora wygląda rewelacyjnie, ale coś mi przyszło do głowy, bo wydaje mi się, wydaje mi się, że znam podkład dużo tańszy, jeszcze ja Wam o nim nie mówiłam, który wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie. No zobaczcie z bardzo bliska, jak to wygląda. Jedyne, co w tym makijażu mi się nie sprawdziło, to słuchajcie, tusz do rzęs, który mi się odbijał i kilkakrotnie ja już musiałam go, że tak powiem, wycierać. W związku z tym, no niestety, sorry, ale Lancome, pomimo tego, że ja uwielbiam Lancome, naprawdę, jeżeli chodzi o ten ich tusz Idol, bardzo go lubię. Natomiast no, ten mi się odbija, a miałam tutaj dość dobrze zabezpieczone. Ja jeszcze, wiecie, sprawdzę z innymi, z czymś innym tutaj po prostu pod łukiem brwiowym, ale chciałam przyjść na takie, wiecie, podsumowanie, podsumowanie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda po tylu godzinach właśnie w tym niewybaczającym niczego świetle dziennym. Nieźle to wygląda, co? Zobaczcie, no jeżeli chodzi o cienie, no to tutaj jakby nie miałam w ogóle wątpliwości, że będzie coś nie tak. No pomadkę zjadłam, tak, bo teraz jeszcze, jeszcze jadłam, byliśmy na obiedzie i tak dalej, ale wszystko na twarzy, no kurczę, wygląda bardzo dobrze, no bardzo dobrze. Tak więc ja tutaj na sam koniec tylko proszę Was, napiszcie mi, jak się w ogóle Wam podoba ten makijaż i moje wyjście ze strefy komfortu, bo no jak widzicie, jest to makijaż w zieleniach. Ja dzisiaj w ogóle założyłam żółtą bluzkę specjalnie do tego makijażu, bo ten odcień takiej właśnie limonko-zieleni bardzo pasował mi do bluzeczki. Tak więc cóż, ja jestem zadowolona, że wydałam te pieniądze, jestem zadowolona, że kupiłam te kosmetyki. Czy one są wszystkie warte swojej kasy? No błagam Was, naprawdę ja jestem w stanie podobny makijaż z podobnym efektem finalnym wykonać jakby kosmetykami drogeryjnymi. I Wy to wiecie, i ja to wiem, wszyscy to wiemy. Natomiast jeżeli jesteście na przykład makijażystami, bądź macie ochotę na zakupienie sobie czegoś wysokopółkowego, to z całą pewnością cienie Denony, to z całą pewnością ten Puder bronzer od Yves Saint Laurent, czy też róże, czy rozświetlacz od Diora, to to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. No i ja ten podkład też sobie potestuję tak porządnie, natomiast ja go nałożyłam oczywiście na pielęgnację z silikonami. To żeby była jasność, bo ja, ja nagram taką rolkę i ja wiem, że ja nią wsadzę kij w mrowisko, ale taka jest prawda. Jeżeli rozwarstwia Wam się podkład i tak dalej, to zastanówcie się, jaką macie pielęgnację pod spodem, czy czasem nie używacie pielęgnacji bezsilikonowej. Mówię to zupełnie poważnie. Dobra, czekam na Wasze komentarze. Ja zawsze je uwielbiam, wszystkie czytam. Nie zawsze mogę odpisać od razu, ale staram się odpisywać na wszystkie. Na razie całuję Was, ściskam i oczywiście serdecznie Was zapraszam na kolejne odcinki. Buziaczki! Mua!